Ranek. Otwieram okno. Wcześniej padał deszcz i pozmywał noc. Zaparzam kawę, ustawiam kubki dwa. Mój wzrok z uśmiechem pada na ciebie. Jak pięknie śpisz. W pościeli zaufania. Tej pięknej główce, co na poduszce spokoju, chyba się nigdy nie napatrzę. Przykryta delikatną czułością, śpisz jakby w raju. A tam kawa chwilkę poczeka. Zdążę przytulić cię ostrożnie. Pogłaszczę włosy, co pachną życiem. Położę usta na twoim ramieniu i niech mnie spali ciepło twego ciała. I niech poranek, słońce i kawa niech poczekają. Otworzysz oczy, a ja wyszepczę: kochanie, kocham cię.